Dookoła świata, bez zawijania do portów. Rejs życia kapitana Tomasza Cichockiego, olsztynianina, rozpoczął się szóstego września we francuskim Breście. Pierwsze dziesięć tygodni rejsu przebiegały zgodnie z planem. Napięcie rosło wraz ze zbliżaniem się do miejsca połączenia dwóch oceanów, Atlantyckiego i Indyjskiego.
Trochę mnie to stresuje, trochę mnie to męczy, trochę mnie to niepokoi. Nigdy nic nie wiadomo, z naturą jeszcze nikt nie wygrał.
Słowa kapitana okazały się prorocze. Kryzys nastąpił w sobotę piętnastego listopada około godziny osiemnastej. W sztormie, w którym siła wiatru przekraczała skalę Beauforta i osiągnęła ponad siedemdziesiąt pięć węzłów, a wysokość fal dochodziła do jedenastu metrów, uszkodzony został maszt jachtu. Po dwóch dniach, w poniedziałek siedemnastego listopada, po oszacowaniu strat, kapitan Tomasz Cichocki podjął decyzję o przerwaniu rejsu i skierował jacht w kierunku Port Elizabeth. To była najtrudniejsza decyzja w życiu kapitana Tomasza Cichockiego.
Były dwa sztormy, jeden szedł górą, drugi szedł dołem. Po konsultacjach yy, wybrałem ten dolny. Ostry, trudny sztorm. Łódka trochę zdewastowana, przede wszystkim uszkodzony maszt, a więc muszę zapłynąć do Port Elizabeth. Nie będzie rejsu non-stop.
Pani Ewo, pani jest jedną z tych osób, która jako pierwsza usłyszała decyzję kapitana Cichockiego o przerwaniu rejsu. Jak pani przyjęła tę decyzję?
Tak, to prawda. Tomek zadzwonił do mnie w poniedziałek rano i już po głosie wyczułam, że, że coś się dzieje, ponieważ w głosie był wielki smutek, był żal. Poinformował mnie, że jest zmuszony zapłynąć do Port Elizabeth. Powiedział, że ma uszkodzony maszt i to niestety uniemożliwia dalszy rejs. Wyraził się w ten sposób, to byłoby samobójstwo.
Pani zna kapitana Cichockiego najlepiej. Jak on to przeżył?
Tak, no to była jedna z najtrudniejszych decyzji w jego życiu, ale też Tomek jest osobą, która bardzo szybko podnosi się z takich porażek.
Znowu Port Elizabeth. Ten rejon świata to jest jakieś przeklęte miejsce dla kapitana Cichockiego?
Może przeklęte, a może to jest miejsce, które, które potrafi go zawsze uratować z takich trudnych sytuacji. Myślę sobie, że Tomek kocha to, co robi, ale to jest miłość z wzajemnością. Ocean też Tomka kocha, bo mimo wszystko dwa razy go ocalił z takich naprawdę bardzo trudnych, ekstremalnych sytuacji.
Pani Ewo, co teraz będzie?
Trudno w tej chwili jeszcze powiedzieć, jakie, jaka, jakie będzie ostateczne rozwiązanie tej całej sytuacji. Mam nadzieję, że uda mu się ten rejs kontynuować. Nawet jeżeli okaże się, że ze względów technicznych czy, czy też czasowych nie jest możliwe, żeby rejs był kontynuowany w tym roku, to jestem w dwustu procentach przekonana, że to jest tylko kwestia czasu i Tomek powróci w to miejsce i będzie ten rejs kontynuował aż do skutku.
Panie Krzysztofie, w tej chwili największym problemem na jachcie kapitana Cichockiego jest uszkodzony maszt. Co można z tym teraz zrobić?
Aktualnie niewiele, to znaczy decyzja jest jedna, jednoznaczna i jasna, tylko nadaje się ten maszt do wymiany. Nie ma takiej możliwości, żeby go naprawiać. Zostały naruszone struktury masztu i jego konstrukcja, tym samym jest poważnie osłabiony. Nikt nie podejmie się ryzyka naprawy, zresztą nie znam się na tym na tyle, ale myślę, że to jest w ogóle niepraktykowane. Można tylko dostarczyć nowy maszt.
To wobec tego co będzie z rejsem kapitana Cichockiego?
Rejs kapitana w tej chwili w sposób formalny, czyli ustosunkowując się do założeń rejsu, rejs non-stop dookoła świata został przerwany. Tomek jest na lądzie, z tego jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi. Jeżeli można szukać pozytywów, mamy całego zdrowego kapitana, zawdzięczamy to jachtowi, dotarł bezpiecznie do brzegu, ale rejs jako taki, jako wyzwanie już nie istnieje.
Najbliższe dni, a nawet godziny będą decydujące dla dalszego przebiegu rejsu kapitana Cichockiego. Czy rejs będzie kontynuowany? A jeżeli tak, to w jakiej formie i przede wszystkim kiedy? Pomimo tego, jak zawsze gorąco zachęcam Państwa do zaglądania na stronę internetową rejsu, a także na profil kapitana na Facebooku. I jak zawsze życzmy kapitanowi stopy wody pod kilem. Do zobaczenia.
Wola walki jest i tego się trzymajmy. Pozdrawiam.